Dzień dobry, moi kochani. Jestem po raz kolejny u Gosi Pelka House w Wullinkama.
Uh, was was not difficult, isn't it? No, that's good.
Gosia wynajmuje apartamenty Polakom i ogólnie turystom. O, tutaj jest brama wyjściowa do Gosi. Tutaj to się mieści studnia.
Think about what hours we can put down. You know, we can just give us a little bit time and then come out to us what we have to do
Potem Gosię poproszę, żeby wam przedstawiła warunki.
The most important part
Chociaż u mnie jest filmik też, jak Gosia o tym mówi. W jakiej cenie są apartamenty. Dzisiaj podjechałam do dziewczyn, do Lucynki, która ostatnio u mnie była, i do Gosi. O, Lucynka tam siedzi. Drugi raz muszę nagrać, drugi raz muszę nagrać filmik. O, i tak tutaj to wszystko wygląda. Plac zabaw dla dzieci, jakby ktoś z dzieckiem przyjechał. Tutaj wejścia do apartamentów też. Do Gosi to wielu Polaków przyjeżdża. Wynająć. Wynająć apartamenty. Czy nawet odwiedzić ją. Tutaj też dla dzieci kąciki do zabawy. Tam miejsce na grill, tak jak widzicie. A tam w głębi są żółwie. I mówiła jedna z pracownic Gosi, że tutaj gdzieś się kręci żółw. Ale gdzie on jest? Ja go nie widzę tutaj. I ostatnio też go nie mogłam dojrzeć. Nie wiem.
Nie mam pojęcia, gdzie jest ten żółw. No. I tak tutaj to wygląda. Moi kochani. Gosia <clears throat> ma jeszcze drugi dom z apartamentami. Jakby ktoś był zainteresowany, a trzeci dom chyba jeszcze jest w budowie. Ja jeszcze później na chwilę nagram Gosię, to wam powiem co i jak. I tu też pla-, <clears throat> plac zabaw dla dzieci. No, cisza, spokój. <clears throat> A ten śpiew to jest chyba recytacja Koranu, dobiega z pobliskiego meczetu. U Gosi też jest sklepik z suchym prowiantem, ale można też się zaopatrzyć <clears throat> od znajomej Gosi Gambijki w obiad za sto pięćdziesiąt dalasi porcja, to jest naprawdę tanio. No, dobrze, ja pój-, podejdę sobie teraz do Lucynki. Potem wam jeszcze nagram Gosię. Do zobaczenia i do usłyszenia.